W podejściu do AI widzę jeden kluczowy i powtarzający się zawsze błąd. Traktowanie nowych technologii jako modnego dodatku, który po prostu trzeba mieć. Tak, mowa o AI. Prawdziwa wartość AI nie leży w szukaniu dla niej zastosowań w firmie, tylko w rozwiązywaniu konkretnego, istniejącego problemu biznesowego. AI to nie jest cel sam w sobie, lecz potężne narzędzie. Statystycznie aż 70% inicjatyw transformacji cyfrowej kończy się niepowodzeniem, głównie z powodu braku ustrukturyzowanego podejścia i jasnej strategii. Wdrożenie AI to część tej transformacji. Jeśli nie wiemy, co chcemy osiągnąć, AI stanie się kosztowną zabawką, a nie motorem wzrostu firmy. Zamiast gonić za technologicznymi gadżetami, skupmy się na strategicznym podejściu, pytając: jak AI może realnie usprawnić procesy w mojej firmie, zwiększyć efektywność i zbudować trwałą przewagę konkurencyjną? Dlatego krok pierwszy brzmi: problem przede wszystkim. Zawsze zaczynaj od jasno zdefiniowanego problemu biznesowego, który AI ma rozwiązać. Nie wdrażaj AI dla samej technologii. Ale jak zacząć, by nie wpaść w pułapkę AI dla AI? O tym w kolejnym odcinku.